Witam Państwa serdecznie. Konferencja prasowa przed meczem FOGO Unii Leszno z K S Apatorem Toruń. To spotkanie w najbliższą sobotę o godzinie dziewiętnastej trzydzieści. Naszymi gośćmi są menedżer drużyny Rafał Okoniewski, Grzegorz Zengota oraz Nazar Parnicki.
Witam Państwa.
Wiele pytań tutaj spłynęło do nas za pośrednictwem serwisu Accredito do naszych gości, najwięcej oczywiście do menedżera leszczyńskich Byków Rafała Okoniewskiego i od menedżera zaczniemy.
Dzień dobry.
Pierwsze pytanie oczywiście i najważniejsze. Panie Rafale, na początek jak wygląda sytuacja zdrowotna Janka Kołodzieja, Andrzeja Lebiediewa i Damiana Ratajczaka i kiedy możemy się spodziewać powrotów tych zawodników na tor?
No, sytuacja nie jest ciekawa, aczkolwiek Janek już jakieś próby na torze miał. Nie wygląda jeszcze to tak, żeby Janek mógł wystartować. Jeszcze to troszeczkę potrwa. Co do Andrzeja, no to wiadomo, świeża sprawa i, i to drużynie z fusów jakby kiedy wyjedzie. Mam nadzieję, że szybko dojdzie do siebie i Wkrótce będzie mógł startować dalej. A co do Damiana, no kończy rehabilitację w Łodzi, wygląda to dość dobrze. Też niebawem ma się pojawić na torze i zobaczymy, jak jego sytuacja.
E, czyli nawiązując do tego pierwszego pytania, Janusza Kołodzieja zabraknie na, podczas sobotniego meczu z K S Apatorem Toruń. Czy wobec tego zastosuje Pan zastępstwo zawodnika za Kołodzieja bądź Andrzeja Lebiediewa?
Myślę, że decyzja zapadnie przed meczem.
Kolejne pytanie. Wiadomo, że mecz z Toruniem to seria tych ważnych meczów dla Fogo Unii Leszno. Przy ewentualnej porażce z ekipą z Torunia przy bardzo okrojonym składzie, jaki będzie miał Pan do zestawienia w sobotę, tych błędów, miejsca na błędy jest coraz mniej. Czy ten mecz sobotni, jeżeli będzie przegrany przez leszczyńskie Byki, przekreśli szansę na utrzymanie według Pana?
Jesteśmy drużyną i, i, i ja cały czas w tą drużynę wierzę. Skład będzie poskładany najlepiej, jak na tą chwilę będziemy mogli to zrobić i, i nie przyjmuję do wiadomości, żebyśmy spadli.
Kolejne pytanie o Bartosza Smektałę. Co dzieje się z tym zawodnikiem? To cień zawodnika z poprzednich sezonów. Nie widać w nim jakiejś zadziorności. Jest bardzo bierny na torze. Jak, jak tutaj wygląda sytuacja naszego zawodnika z Pana perspektywy i z rozmów, jakie Pan z nim odbywa?
No rzeczywiście, może ta jazda Bartka w ostatnim czasie nie jest dobra, nie jest znakomita. Myślę, że Bartka stać na dużo lepszy wynik. Bartek cały czas trenuje, szukamy wspólnie różnych lepszych rozwiązań. Na razie mm, jest jak jest, ale, ale ja wierzę dalej w tego zawodnika, że mm, ten progres w najbliższych dniach przyjdzie.
Dziękuję. Dam odpocząć chwilę menedżerowi od tej serii pytań. Przechodzimy do Grzegorza Zengoty. Grzegorz, tutaj kilka pytań do Ciebie. Tutaj postaram się zmieścić to jakby w jednym pytaniu. Ostatni mecz na stadionie w Lesznie z Motorem Lublin dwudziestego czwartego maja, kolejny dwudziestego drugiego czerwca, długa przerwa, prawie miesiąca. Czy to może mieć wpływ na przygotowanie drużyny do tego spotkania? I jak Ty oceniasz swoją formę w dotychczasowych meczach, które przejechałeś w barwach Byków w tym sezonie?
Kalendarz jest taki, a nie inny i na to nie mamy wpływu. Musimy zaakceptować ten fakt. Przygotujemy się do tego meczu sobotniego jak najlepiej. Oczywiście przerwę mieliśmy i skupiliśmy się na meczach ostatnio wyjazdowych, ale znamy nasz tor, wiemy mniej więcej, czego się po nim spodziewać. Jutro trening jest przed nami, więc myślę, że ta przerwa ligowa od, od, od spotkań w domu, no to jakoś na nas się nie odbije, nie wpłynie i tak jak mówię, no zrobimy wszystko, żeby być przygotowani do tego sobotniego meczu jak najlepiej. Jeśli chodzi o moją dyspozycję, to e, ostatnie spotkania są dla mnie e, całkiem udane, ale, ale też jeszcze popełniam niekiedy błędy, szczególnie na dystansie, ale z każdych e, takich błędów gdzieś tam staram się po prostu wyciągnąć błędy, yy, wnioski, bo, e, bo te sytuacje uczą i, e, i, i, i jako po prostu lekcję e, chcę, chcę wyciągać. Tracę, wiem, że niekiedy punkty na dystansie i, i pracuję nad tym, chcę tego unikać, bo, bo uważam, że potencjał jest na to, żeby było jeszcze lepiej i w tym kierunku idę.
Nazar Parnicki, pytanie do Ciebie, Nazar. Nazar, za Tobą najlepsze spotkanie w P G Ekstralidze w Gorzowie w tym sezonie. Również wczoraj bardzo udany występ w zawodach U dwadzieścia cztery na torze w Zielonej Górze. Czy uważasz, że takimi zawodami udowodniłeś, że należy się Tobie miejsce w składzie od początku meczu? I dalej pytanie, czy dużo, dużo jest tutaj pytań odnośnie tego, na jakim sprzęcie jeździsz, dużo jest informacji, że gdzieś tam Janusz Kolodziej Ci po-, pomaga. Czy mógłbyś tutaj odnieść się do tych dwóch pytań?
No, e, odjechałem dwa fajne mecze w Gorzowie i w Zielonej Górze i no cóż mogę powiedzieć, e, mamy nadzieję, że sobotni mecz też e, będzie fajny wynik i nie tylko dla mnie, ale jak dla całej drużyny. E, propos te silniki Janusza, no to tak, jadę na silnikach Janusza i też e, team Janusza pomaga mi w tym i bardzo to mi pomaga.
Dziękuję. Grzegorz Zengota. Grzegorz, pod nieobecność aż trzech zawodników, którzy decydują o sile zespołu, czyli Ratajczaka, Kołodzieja i Lebiediewa, to Ty przejąłeś rolę kapitana zespołu. Jak czujesz i odnajdujesz się w tej roli? Czy będąc teraz najstarszym zawodnikiem w zestawieniu seniorskim FOGO Unii Leszno, masz tutaj gdzieś tam z tyłu głowy to, że spoczywa na Ciebie ta wielka odpowiedzialność i jak Ty dogadujesz się z tymi młodszymi kolegami?
Nie jest nam łatwo, e, jadąc bez trzech liderów e, zespołu i myślę, każdy zespół by miał e, problem. My się z tym borykamy już drugi sezon. E, No ale robimy co możemy, naprawdę. Pracujemy i w pocie czoła, żeby tutaj obronić Ekstraligę dla Leszna, bo na to zasługujemy wszyscy, łącznie z kibicami i z tą pracą właśnie, którą wkładamy i sercem, które, które zostawiamy. Na razie los nam nie sprzyjał, przynajmniej do tej pory, ale liczymy na to, że po prostu już w końcu ta karta w którymś momencie się odmieni. Mamy nadzieję, że to już będzie właśnie najbliższe spotkanie. I co, no, jako kapitan, jako ten najstarszy, no staram się pomagać, jak tylko potrafię, jak tylko mogę i, i, i dzielić się tutaj z chłopakami, żeby uruchomić jeszcze rezerwy, które mamy, co jeszcze możemy poprawić i zmienić, żeby było jeszcze lepiej, bo rezerwy niewątpliwie są, jak i w tej formacji juniorskiej, ale, ale też i, i Nazarowi tutaj robimy wszystko, żeby, żeby jeszcze lepiej jechał. Tutaj szacunek dla Janusza, który no, udostępnia cały swój warsztat, team, silniki, bo mało, już wielokrotnie mówiłem, jest takich zawodników, którzy by byli w stanie o to się pokusić. Najczęściej to zawodnicy skupiają się na sobie, a Janusz jest całym sercem z nami, z zespołem i tutaj dodaje wiatru jak tylko, jak tylko może zdalnie, tak bym to ujął, bo nie może nam pomóc na torze na razie, ale liczymy, że, że już to niebawem się stanie, że, że będzie razem z nami, a ja z przyjemnością tą pałeczkę <laughs> kapitana zwrócę i no i co, no wiemy, że jest trudno, wiemy i myślę, że nie jeden zespół, jak nie wszystkie, no trudno by było z tej sytuacji, w której my jesteśmy, wyjść. Ale sezon się nie kończy, jesteśmy na półmetku dopiero, wiem, że jeszcze wiele spotkań jest przed nami. Czekamy z niecierpliwością, aż w końcu będziemy w komplecie, bo to zmieni zupełnie obraz. Też i dla Rafała. Wtedy jest dużo więcej możliwości, rozwiązań, bo jest więcej zawodników, którzy faktycznie są w stanie dać zespołowi dużo do dyspozycji. Ale na razie musimy się zderzyć z tym, co mamy. Innego wyjścia nie ma i robić to, co potrafimy najlepiej, pracować ile się po prostu jeszcze da i wyciągać te rezerwy, które mamy.
Dziękuję. Wracamy do Nazara Parnickiego. Nazar, rola rezerwowego nie należy do najłatwiejszych. W Gorzowie swój pierwszy wyścig miałeś dopiero w dziewiątej odsłonie dnia. Czy odpowiada Ci taka rola? Czy jest dla Ciebie jakaś różnica? Czy jedziesz mecz od początku, czy gdzieś tam wchodzisz w trakcie spotkania do, do, do meczu?
No, w tym Gorzowie to nie było łatwo tak wejść od razu i zapunktować. Musiałem ten swój pierwszy bieg przejechać się i złapać kąty, tak powiem, tego toru i sprawdzić przełożenie. Na następny bieg zmieniliśmy przełożenie i już było lepiej. A tak...
Dziękuję. Tak, jeszcze coś dodać, bo przerwałem Ci chyba.
Nie, nie,
Dziękuję. Jeszcze wracamy tutaj do menedżera Rafała. Trzy pytania jeszcze tutaj mamy w kontekście formacji juniorskiej. Unia miała w walce o utrzymanie mieć handicap w postaci formacji juniorskiej. Po kontuzji Damiana Ratajczaka te sprawy się skomplikowały. Para Jabłoński-Mencel wygląda z parą toruńską niestety najgorzej, jeżeli chodzi o formacje młodzieżowe. Co się stało z tymi zawodnikami? Bo progresu jak na razie nie widać w ich jeździe.
Odpowiem tak, no na to, że Damian odniósł kontuzję, wiadomo, nie mamy wpływu i, i Damiana nie ukrywam, że brakuje. Co do Huberta i, i Antka, rzeczywiście no, liczymy całym zespołem wszyscy, żeby ta jazda ich wyglądała lepiej. Pracujemy cały czas nad tym. Sezon się jeszcze nie skończył. Ja myślę, że ci zawodnicy jeszcze pokażą nam, że stać ich na bardzo dobry wynik i, i myślę, że już od tego meczu tutaj z Toruniem to się uda pokazać.
I ostatnie pytanie przed rundą rewanżową, czyli ten mecz już tak mamy tej rundy rewanżowej za sobą też, ale z czego jest Pan najbardziej zadowolony i co Pana najbardziej rozczarowało, jeżeli chodzi tutaj o skład FOGO Unii Leszno?
No myślę, że zadowolony jestem z podejścia całej drużyny, bo mimo wiadomo, jesteśmy w sytuacji, jakiej jesteśmy, dużo, dużo tych kontuzji, nikt się nie poddaje, nikt nie składa rąk, cały czas widać pracę, każdemu bardzo zależy. Także z tego jestem bardzo zadowolony, a rozczarowany, no myślę, że jestem tym, że no nie, może inaczej, nie, nie spodziewałem się, że powtórzy się rok jakby z ubiegłego sezonu, tak? Tylu, tyle kontuzji, tego no, nie wkalkulowaliśmy w to, bo nie sądziłem, że, nie sądziłem, że historia się może powtórzyć.
Dziękuję, to były wszystkie pytania do naszych gości. Jeszcze reasumując, podsumowując dzisiaj tą konferencję prasową, najważniejsza informacja jest taka, że Janusz Kolodziej nie wystartuje w sobotnim spotkaniu z K S Apatorem Toruń, ale my tutaj jako klub, zawodnicy i sztab szkoleniowy wyszliśmy z inicjatywą, która już wczoraj pojawiła się na klubowych social mediach, ale o tym więcej też powie Grzegorz Zengota.
E, musimy przetrwać ten e, trudny dla nas moment e, i tutaj liczymy naprawdę na kibiców, bo e, my robimy e, ze swojej strony naprawdę co tylko możemy, żeby było dobrze i z tej sytuacji wyjść. E, Ale potrzebujemy w tej drodze, którą trudną e, przebywamy, po prostu Was, kibiców, i e, liczymy tutaj na wasze, wasze wsparcie, że będziecie z nami, a i razem po prostu zrobimy wszystko, żeby Unia nigdy nie spadła.
I tu jeszcze przygotowaliśmy taki hashtag. Zachęcamy do e, używania to przed meczem z K S Apatorem Toruń. Serdecznie zapraszamy wszystkich kibiców na sobotę godzina dziewiętnasta trzydzieści FOGO Unia Leszno kontra K S Apator Toruń. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia na stadionie w sobotę.